Cześć, witam serdecznie w kolejnej części tutorialu z rysowania wykresów sił przekrojowych. Teraz zajmiemy się wyliczeniem ekstremum na wykresie momentów zginających. Na wykresie Q widzimy, że osiąga tutaj wartość zero pod obciążeniem ciągłym, czyli w tym miejscu będzie ekstremum momentów. Chciałbym zaprezentować sposób, jak można to bardzo szybko wyliczyć. Zrobimy to tak. Pierwszą rzeczą jest wycięcie fragmentu pręta, na którym będziemy szukać ekstremum, czyli będziemy szukać go na odcinku tych czterech metrów. Czyli stawiamy sobie tutaj klamerki i wycinamy tego pręta. Tutaj sobie nazwiemy ekstremum. Narysujmy teraz tutaj z boku ten wycięty fragment tego pręta z obciążeniem. Sobie przygotowałem wcześniej. Tutaj wkleję ten fragment. OK. Teraz możemy obliczyć to ekstremum albo od lewej, albo od prawej strony. Możemy sobie wyobrazić coś takiego, że jesteśmy przed tym wyciętym prętem i zastanawiamy się, od której strony chcemy wyliczyć. Czy zrobimy to od lewej, czy od prawej, wynik wyjdzie ten sam, pokażę to. Raz policzę tak, raz tak. Ale załóżmy, że jest kolokwium i nie ma sensu liczyć z jednej, z drugiej strony, więc musimy podjąć jakąś decyzję. Załóżmy, że policzymy od strony lewej. Wyobrażamy sobie, że tutaj jesteśmy w tym miejscu. Decyzja podjęta. Teraz, gdy będziemy liczyć od tej strony, czyli od lewej, musimy odczytać z wykresu momentów i z wykresu Q wartości w miejscu, gdzie jest postawiona klamerka. Czyli musimy teraz tutaj odczytać, ile wynosi siła Q, tak, w tym miejscu, i ile wynosi moment w tym miejscu, bo będzie nam to potrzebne do obliczenia tego ekstremum. Zacznijmy od M. Chcemy się dowiedzieć, ile tu jest na wykresie momentów w tym miejscu. Szukamy tego miejsca. To jest miejsce, gdzie jest ta klamerka. Szukamy tutaj i widzimy, że jest wartość trzydzieści pięć. Czyli ten moment możemy podpisać, że to jest trzydzieści pięć. Tylko skąd mam teraz wiedzieć, czy tutaj mam zaznaczyć strzałkę, czy tutaj mam zaznaczyć strzałkę? Na wykresie momentów mamy to narysowane na dole. Teraz musimy połączyć wszystko w jedną całość. Skoro wykres momentów jest narysowany na dole, to to oznacza, że dolne włókna są tutaj rozciągane. Czyli to w tym znakowaniu z tymi kropkami oznacza to, że kropka musiała być na dole, żeby narysować moment trzydzieści pięć na dole. I teraz zadajemy sobie takie odwrotne pytanie. Jak musiał kręcić ten moment trzydzieści pięć, aby dał kropkę na dole? No to odwrotne pytanie, wiemy, że musi być to w taki sposób, czyli tutaj musi być strzałka w tą stronę. Gdyby wykres momentu był narysowany u góry, to wtedy kropka by musiała być u góry i wtedy byśmy dali strzałkę w tą stronę. Ale akurat w tym przykładzie tutaj tak nie ma, gdzie jest to trzydzieści pięć, więc pozostawiamy wariant ten. Teraz musimy odczytać wartość siły Q w tym miejscu, gdzie jest klamerka.
Czyli tutaj przemieszczamy się, widzimy, że jest trzydzieści, czyli to Q będzie równe trzydzieści. Teraz pytanie, czy to Q będzie miało zwrot do góry, czy będzie miało zwrot do dołu. I również mamy takie pytanie od tyłu. Jaki musi być zwrot Q trzydzieści tutaj, aby na wykresie zostało narysowane to jako plus? Teraz pamiętamy, że plus jest wtedy, kiedy Q kręci za klamerkę zgodnie ze wskazówkami zegara. Czyli żeby kręciło nam zgodnie ze wskazówkami zegara Q, to musi kręcić w taki oto sposób, czyli zwrot musi być do góry. Jeżeli tutaj mielibyśmy minus, to wtedy by musiało kręcić przeciwnie do zwrotu zegara, czyli byśmy dali w dół. Dobra, mamy. Kolejną rzeczą jest znalezienie miejsca występowania ekstremum. O co dokładnie chodzi? O to miejsce tutaj. W jakiej to jest odległości? No chcemy się dowiedzieć, gdzie to jest. Czyli szukamy tej odległości. Teraz można tą odległość policzyć na kilka sposobów. Ja tutaj pokażę najszybszy sposób, ale trzeba być świadom, że on działa w konkretnej sytuacji. I teraz nazwiemy sobie jako x zero, czyli miejsce poszukiwania tego ekstremum. Obliczamy to w następujący sposób. Dzielimy wartość siły Q przez wartość obciążenia. Czyli może nazwę to tutaj Q, tutaj zrobię małe q, podpiszemy, że to jest to duże Q, a tu jest to małe q. I teraz możemy tutaj napisać, że jest trzydzieści, a tutaj mamy dwadzieścia pięć. I teraz wychodzi z tego na wynik jeden przecinek dwa. Tutaj moglibyśmy dopisać metra, no bo odległość mam podane w metrach. Kiedy ten sposób działa, a kiedy on nie działa? Ten sposób działa wtedy, kiedy mamy pręt i działa na niego obciążenie ciągłe prostokątne, musi być prostokątne, bo jeżeli by było trójkątne albo trapezowe, to to wtedy nie zadziała. I obciążenie musi działać na kierunku prostopadłym do osi pręta. Widzimy, że jak tu jest kierunek działania obciążenia, to tutaj mamy kąt prosty. Czyli jeżeli by była sytuacja taka, że mamy pręta i obciążenie by działało w taki sposób, to wtedy ten wzorek nie zadziała. Ale jeżeli chodzi o liczenie ekstremów w belkach, takich prostych, to w większości przypadków jest właśnie tak, że mamy obciążenie ciągłe, prostopadłe do osi pręta. Więc wykorzystamy sobie sposób ten. Pokażę od razu, jak można wyliczyć to w inny sposób i to już działa wtedy, nawet gdy obciążenie ciągłe nie jest prostopadłe do osi pręta. Robimy to tak, że bierzemy sobie ten wykres. Rysujemy sobie go gdzieś na boku.
Tutaj mieliśmy trzydzieści, tutaj mieliśmy siedemdziesiąt. Znaki są nieistotne. Tutaj mieliśmy siedemdziesiąt i tutaj ta odległość była równa cztery. I teraz my chcemy znaleźć tą odległość tutaj. To x zero. I teraz ta odległość w tym miejscu, no to będzie w takim razie cztery odjąć x zero. Jeżeli to ma cztery, ten odcinek x zero, to tu będzie cztery minus x zero. I teraz z podobieństwa trójkątów możemy ułożyć proporcję. trzydzieści do x zero ma się jak siedemdziesiąt do cztery minus x zero. Czyli mamy trzydzieści przez x zero ma się tak samo jak siedemdziesiąt przez cztery odjąć x zero. Tutaj oczywiście na krzyż, czyli mamy trzydzieści, cztery odjąć x zero, to się równa siedemdziesiąt x zero. Mamy sto dwadzieścia odjąć trzydzieści x zero, to się równa siedemdziesiąt x zero. Czyli będziemy mieć sto dwadzieścia równa się sto x zero. Jak podzielimy to przez sto, to wyjdzie nam, że x zero jest równy jeden przecinek dwa. Tu możemy dopisać jak coś tego metra, bo to jest w tych metrach. Widać, że ten sposób jest dłuższy i wyszedł wynik taki sam. Czyli podsumowując, żeby się nie namieszało w głowie. Sposób ten, że dzielimy wartość siły Q przez wartość obciążenia, działa tylko wtedy, jeżeli obciążenie jest prostokątne i działa prostopadle do kierunku pręta. Ten sposób działa nawet wtedy, kiedy obciążenie jest nieprostopadłe do osi pręta. Jeżeli obciążenie byłoby trójkątne lub prostokątne, wtedy trzeba to wyliczyć już analitycznie. Taką metodą się nie da. Bardzo możliwe, że w przyszłości pojawi się, jak się liczy ekstremum w obciążeniu trójkątnym lub trapezowym. Dobra, więc to potraktujmy jako dodatek, czyli to jest na dobrą sprawę niepotrzebne nam na chwilę obecną. I mogliśmy to zrobić w taki sposób. Wystarczyło podzielić dwie liczby. Czyli teraz co to oznacza? To jeden przecinek dwa metra to jest ta odległość tutaj, w tym, na tym rysunku. Czyli w tym miejscu następuje wyzerowanie siły Q. Czyli tutaj będzie nasze ekstremum. Mamy jeden przecinek dwa metra. Dobrze. I teraz musimy policzyć wartość tego ekstremum. W jaki sposób to możemy zrobić? Musimy teraz postawić klamerkę w tej odległości jeden przecinek dwa metra. Powiedzmy, że to jest w miejscu tym. Czyli tutaj podpiszemy sobie, że mamy jeden przecinek dwa. I teraz musimy po prostu policzyć ekstremum w tym miejscu, czyli zrobić pętelkę o taki sposób. Czyli możemy zrobić tak, że m od x zero równego jeden przecinek dwa metra to się równa. I teraz liczymy. Damy sobie plusy na dole, minusy u góry.
I teraz, tak jak było za każdym razem, nic się nie zmienia. trzydzieści pięć kręci nam w ten sposób i daje kropkę na dole, czyli będzie plus trzydzieści pięć. Momentu skupionego nie mnożymy razy ramię, czyli jest plus trzydzieści pięć. Jeżeli chodzi o siłę Q trzydzieści, ona kręci nam w taki sposób i daje również kropkę na dole, czyli będzie plus trzydzieści, ale ona jest na ramieniu jeden przecinek dwa, czyli dopiszemy plus trzydzieści razy jeden przecinek dwa. I jeszcze mamy obciążenie ciągłe, ale tego obciążenia ciągłego nie bierzemy całego, tylko bierzemy go z tego fragmentu, który znajduje się przed klamerką, czyli bierzemy go tyle. Wartość tego obciążenia to będzie dwadzieścia pięć razy jeden przecinek dwa, a odległość punktu działania tej siły, teraz jako zamieniona jest obciążenie ciągłe na siłę skupioną, no to będzie połowa z jeden przecinek dwa, czyli będziemy mieć jeden przecinek dwa na dwa. I możemy teraz to dopisać do naszego równania, czyli dwadzieścia pięć razy jeden przecinek dwa kręci do góry w taki sposób, czyli daje kropkę u góry, czyli z minusem. W takim razie tu damy minus dwadzieścia pięć razy jeden przecinek dwa razy jeden przecinek dwa na dwa. To wklepujemy wszystko naraz w kalkulatorze i wychodzi na wynik plus pięćdziesiąt trzy. Tutaj jak coś możemy dopisać, że to jest kilonewtonmetr, no bo wartość momentu na wykresie jest w kilonewtonometrach. Teraz plus oznacza to, że ta wartość jest na dole. Możemy sobie teraz zaznaczyć tą wartość plus pięćdziesiąt trzy na wykresie, czyli na dole pięćdziesiąt trzy. Jak to robimy? Możemy tutaj zaznaczyć sobie, że na tej kresce, która jest w tym miejscu, o tu gdzie się zeruje, mamy to ekstremum. Teraz mamy wartość plus pięćdziesiąt trzy. Czyli jeżeli tu jest trzydzieści pięć, no to pięćdziesiąt trzy powiedzmy, że będzie gdzieś w miejscu tym. Możemy to podpisać, że to jest pięćdziesiąt trzy. Plus, czyli na dole. Znaku tu na razie nie wpisuję. I teraz musimy narysować parabolę, która łączy trzydzieści pięć, pięćdziesiąt trzy i czterdzieści pięć jako jedną całość. Oczywiście teraz tutaj widać, że ta parabola będzie wyglądała w taki sposób, prawda? Ale tutaj chciałbym powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Jak wiadomo, parabola może mieć ramiona na dwa sposoby. Albo tak, w górę, albo w dół. I teraz to, w który sposób ona powinna przebiegać, zależy od tego, jak działa obciążenie ciągłe. Wyobraźmy sobie, że tutaj dajemy pod obciążenie ciągłe żagiel, a obciążenie ciągłe jest wiatrem. Jeżeli wiatr wieje w taki sposób na żagiel, to wiadomo, że go wygnie w taki sposób. Czyli jest wiadome to, że ta parabola musi być wygięta w dół. Jeżeli byśmy mieli sytuację odwrotną, czyli obciążenie ciągłe by było do góry, czyli by było w ten sposób, tak, i byśmy podstawili tutaj żagiel, to wiemy, że ten żagiel by się wygiął wtedy w taki sposób. Wtedy parabola miała ramiona do góry.
Dobrze, więc możemy teraz to narysować. I teraz to możemy narysować w taki sposób, aby pięćdziesiąt trzy było ekstremum lokalnym, czyli musi być tutaj jako wierzchołek naszej paraboli i połączyć trzydzieści pięć, pięćdziesiąt trzy i czterdzieści pięć. Teraz można to podpisać, że to jest drugiego stopnia, żeby było wiadomo, że to jest parabola. Tutaj moglibyśmy dorysować, że to jest to trzydzieści pięć. I myślę, że warto tutaj zaznaczyć, że mamy ten odcinek jeden przecinek dwa metr. Ok. Teraz pokażę, co by się stało, gdybyśmy chcieli to ekstremum policzyć od drugiej strony. Czyli załóżmy, że ludzik, gdy był tutaj i miał zdecydować, czy będzie liczył od strony lewej, czy od prawej, decyduje, że będzie liczył od strony prawej. Pokażę to na osobnym rysunku, aby tego nie zamazać. Tutaj sobie jeszcze raz wkleję. Przesunę tutaj naszego ludzika na tą stronę. Ok, czyli po prostu decyduje z tej strony. I teraz musi odczytać wartości z tej strony, czyli tutaj Q i tutaj moment. Można by zadać pytanie, dlaczego nie odczytujemy wartości siły N, aby wyliczyć to ekstremum. Siła N jest równoległa do osi pręta w ten sposób, czyli ramię działania tej siły względem punktu, którego będziemy liczyć, jest zero. Można powiedzieć taką rzecz, że wartość siły N przy tej klamerce nie ma wpływu na wartość momentu znajdującego się na tym odcinku. Ok, teraz możemy sobie odczytać te wartości w analogiczny sposób, czyli odczytujemy wartość momentu z tego miejsca, czyli tutaj i widzimy, że to jest wartość czterdzieści pięć, ale jest u góry. Czyli podpisujemy sobie tutaj, że to jest moment czterdzieści pięć, ale wartość jest u góry. Czyli mamy tak zaznaczyć zwrot kręcenia tego momentu, żeby kropkę dawało u góry. Czyli żeby kropka była u góry, no to wiadomo, że moment musi kręcić w taki sposób. W takim razie zaznaczamy tak. Teraz musimy zaznaczyć sobie zwrot siły Q oraz wartość. Idziemy tutaj i tutaj widzimy, że mamy dwie wartości, piętnaście i siedemdziesiąt. siedemdziesiąt jest na minusie, piętnaście jest na plusie. I teraz, które mam odczytać? Klamerkę tutaj stawiamy, można tak w przenośni powiedzieć, minimalnie przed samym końcem obciążenia ciągłego. Czyli my odczytujemy wartości minimalnie z lewej strony tej podpory, czyli tutaj mamy minus siedemdziesiąt. Czyli tutaj Q będzie równe siedemdziesiąt i jest na minusie. Żeby Q było na minusie, musi kręcić przeciwnie do zwrotu zegara, czyli musi kręcić w taki sposób, czyli strzałka będzie do góry. Ok. I teraz wszystko będzie się liczyło w taki sam sposób jak tutaj, dokładnie tak samo, tylko od strony prawej. Czyli najpierw wyliczamy wartość tego ekstremum, czyli mamy x zero to się równa, no i tutaj mamy siedemdziesiąt, czyli będzie siedemdziesiąt podzielone na dwadzieścia pięć. I wtedy z tego wychodzi nam wynik dwa przecinek osiem. Wynik oczywiście wyszedł inny niż tutaj, ale on wskazuje na to samo miejsce, bo skoro to ma cztery, tutaj było wcześniej jeden przecinek dwa metra, no to tutaj brakująca odległość to jest dwa przecinek osiem. Czyli nasze ekstremum jest w tym miejscu i tutaj jest odległość dwa przecinek osiem metra. Czyli to jest dwa przecinek osiem. I teraz możemy sobie policzyć to ekstremum. Tu damy plus, tu damy minus, czyli oczywiście też powinno wyjść pięćdziesiąt trzy. No i zobaczmy, czyli mamy m od x zero równego dwa przecinek osiem metra. To się równa. Nasz moment czterdzieści pięć kręci w taki sposób, czyli daje u góry, czyli kropkę, czyli na minusie, czyli mamy minus czterdzieści pięć, czyli jest minus czterdzieści pięć. Nasza siła Q siedemdziesiąt kręci w taki sposób, czyli daje kropkę na dole, czyli na plusie, na ramieniu dwa przecinek osiem, czyli mamy plus siedemdziesiąt razy dwa przecinek osiem. I jeszcze mamy obciążenie ciągłe. Oczywiście zbieramy go tylko z tej odległości, która znajduje się przed klamerką, czyli tutaj. Czyli będziemy mieć dwadzieścia pięć razy dwa przecinek osiem, a odległość ta to będzie dwa przecinek osiem na dwa. I możemy teraz to dopisać do naszego równania. Nasza siła kręci teraz w taki sposób, czyli daje kropkę u góry, czyli na minusie, czyli damy sobie minus dwadzieścia pięć razy dwa przecinek osiem razy dwa przecinek osiem na dwa. I to oczywiście wynik wychodzi dokładnie taki sam, czyli plus pięćdziesiąt trzy kilonewton metr. Oczywiście na kolokwium czy w projekcie nie ma sensu liczyć tego z obu dwóch stron, wystarczy z jednej. Ja tylko to pokazałem jako formę przećwiczenia, czyli warte jest zapamiętanie to, że jak wytniemy tego pręta i liczymy na nim ekstremum, to nieważne, czy będziemy to liczyć od lewej czy od prawej, wynik wyjdzie taki sam. Czyli gdybyśmy wybrali wersję tą, to pięćdziesiąt trzy również byśmy tutaj zaznaczyli, ale nie zaznaczalibyśmy tutaj jeden, dwa, tylko tutaj byśmy zaznaczyli dwa przecinek osiem metra. Ok, i jeszcze dwie rzeczy chciałbym tutaj pokazać. Pierwsza to może się zdarzyć tak, że nie będzie ekstremum lokalnego pod obciążeniem ciągłym. Czyli załóżmy taką sytuację, że tutaj nie zeruje się wykres Q, czyli nie rysowalibyśmy wtedy tej paraboli i w jaki sposób wtedy narysować taki wykres. Czyli mielibyśmy tą trzydziestkę piątkę, mielibyśmy czterdziestkę piątkę, ale nie może być, nie ma tutaj ekstremum.
Obciążenie jest w dół, czyli wygina żagiel w dół, czyli parabola musi być w dół, czyli musimy połączyć ten punkt trzydzieści pięć i czterdzieści pięć parabolą w taki sposób, aby była ona wygięta w dół, ale nie miała ekstremum, czyli musimy wtedy od tej wartości trzydzieści pięć od razu się kierować do góry. Nie możemy tutaj zejść na dół, bo wtedy by powstało nam ekstremum. Czyli tak byśmy narysowali, gdyby nie było tutaj ekstremum. Też się takie rzeczy zdarzają w zadaniach. Jeżeli obciążenie ciągłe by było do góry skierowane, a nie w dół i nie byłoby ekstremum, to wtedy byśmy to narysowali w sposób taki. To było tak jakby poza zadaniem, bo mogą się zdarzyć różne rzeczy. To też można również zmazać. I teraz wracając do kwestii spodów. Zobaczmy, że narysowaliśmy ten wykres nie używając żadnych spodów. Jeżeli byśmy chcieli to zaznaczyć, to można teraz zaznaczyć je na wykresie momentów. Niektórzy zaznaczają na wykresie momentów, niektórzy zaznaczają na, na tym rysunku, na którym są obciążenia. To co osoba, to zasada. Mamy te spody, prawda? Tutaj mamy spody, spody. I teraz tam, gdzie spody dajemy na wykresie plus, a tam, gdzie nie ma spodów, damy minus. I teraz, czy to coś zmieniło? No nic. Najważniejsza jest na wykresie momentów wartość oraz strona, po której został on narysowany, tak jak to było wspomniane wcześniej. I w taki oto sposób zostały narysowane wykresy sił przekrojowych, nie używając metody analitycznej. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że jest to strasznie skomplikowane, mogło się tutaj dużo rzeczy namieszać w głowie, ale jeżeli się to wszystko poukłada po kolei, ułoży się, to tym sposobem tego typu zadanie da się rozwiązać dosłownie w piętnaście minut. Chciałbym zwrócić uwagę, co na początku się będzie bardzo myliło. Plusy i minusy. Występują one w wielu miejscach, jednakże w każdym jest inna zasada znakowania. Co mam na myśli? Przy liczeniu reakcji wykorzystujemy to znakowanie. Sprawdzamy, co kręci zgodnie ze wskazówkami zegara, a co przeciwnie. Przy rysowaniu wykresu momentu zginającego mamy kropki, które znakujemy względem plusów i minusów, które sami przyjmiemy. I tutaj najważniejsze jest rozdzielenie tego podczas rysowania wykresu momentów. Nie wykorzystujemy znakowania z liczenia reakcji. Zobaczmy. Jak mieliśmy tutaj klamerkę, to daliśmy plusy na dole, minusy u góry. Jak mamy trzydzieści pięć, to to trzydzieści pięć kręci nam w taki sposób. I daję kropkę na dole i widzimy, że ono kręci zgodnie ze wskazówkami zegara. Czyli można powiedzieć, że w sumie czy ja wezmę, że patrzę na kropki, czy jak kręci, to wychodzi ten sam znak, czyli plus. Ale to tylko działa od lewej strony. Jak zrobilibyśmy to od prawej strony, To tutaj mamy czterdzieści pięć. To czterdzieści pięć kręci nam w taki sposób i daje kropkę u góry. Tutaj mamy minusy, czyli powinien być minus. Ale ono kręci zgodnie ze wskazówkami zegara, no i wtedy byśmy dali plus, gdybyśmy wykorzystywali znakowanie zliczenia reakcji. Dlatego najważniejsze jest rozdzielenie tego. Jak liczę reakcję, to jest to. Przy rysowaniu wykresu momentów patrzymy, gdzie wyląduje kropka. Jeżeli kropka wyląduje tam, gdzie plusy, to dajemy plus, a tam, gdzie minusy, no to minus. Pojawia się jeszcze jedno ważne pytanie. Co w przypadku, jeśli prowadzący wymaga zapisania obliczeń? Moim zdaniem w takiej sytuacji najlepiej narysować najpierw wykresy bez obliczeń, a potem zabrać się za zapisywanie równań. Większe prawdopodobieństwo jest, że prowadzący dokładnie zweryfikuje poprawność wykresów, niż czy wszystkie równania zostały dokładnie zapisane. Oczywiście obliczenia reakcji, które mieliśmy tutaj, i ekstremum ciężko jest policzyć w głowie, więc myślę, że te obliczenia warto zawsze dołączyć do rozwiązania. W kolejnej części zaprezentuję dodatkowy sposób, w jaki można zweryfikować poprawność swoich obliczeń, dlatego zasubskrybuj mój kanał, aby Cię nic nie ominęło. Zostaw lajka, jeśli Ci się podobało. Daj również znać w komentarzu, czy tym sposobem łatwiej i szybciej idzie teraz rysowanie wykresów. Jestem tego mega ciekaw. Jeśli jakiś inny temat sprawia Ci trudności, zapraszam do kontaktu, który można znaleźć w opisie na dole. Do następnego. Cześć!